Informator. Co, gdzie, kiedy w diecezji kaliskiej.
Oddanie 33. Pod takim hasłem niektórzy z nas przeżywają rekolekcje, które przygotowują do szczególnego oddania się świętemu Józefowi, zawierzenia pod jego opiekę, pod opiekę tego wielkiego patrona. Bardzo serdecznie zapraszamy na uroczysty dzień zakończenia tych rekolekcji i zawierzenia tych wszystkich, którzy oddają się pod szczególną opiekę świętemu Józefowi. Odbędzie się to 19 marca w niedzielę o godzinie 16 na uroczystej mszy świętej i po niej dokonamy właśnie tego aktu. Zapraszamy także tych, którzy nie uczestniczyli jeszcze w rekolekcjach Oddanie 33, aby także tutaj przyszli, aby uczestniczyli w tej wielkiej uroczystości, a może ich serca zapałają do świętego Józefa większą miłością i oni zapragną oddać siebie samych, swoje rodziny opiece przemożnego patrona z Nazaretu.
Już po raz drugi Duszpasterstwo Środowisk Twórczych organizuje warsztaty muzyki liturgicznej prowadzonej przez pana Pawła Bębenka i Piotra Pałkę. Widzę, że z każdym rokiem powiększają się te warsztaty, bo w tym roku rekordowa ilość warsztatowiczów wystąpi, bo ponad 140. Serdecznie zapraszam na mszę świętą wraz z mini koncertem, w której będą prezentowane utwory, których warsztatowicze nauczyli się na warsztatach, które rozpoczynają się w najbliższy piątek. Msza święta w katedrze w sobotę o godzinie 18:30, a zwieńczenie całych warsztatów w Bazylice Świętego Józefa o godzinie 12:30 w najbliższą niedzielę. Serdecznie zapraszam. Na pewno będzie to wielkie wydarzenie. 140 osób w czterech głosach zaśpiewa pieśni ku chwale świętego Józefa.
Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich czcicieli świętego Józefa na uroczystość odpustową świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny. W tym roku z racji tego, że 19 marca przypada w niedzielę, która jest niedzielą Wielkiego Postu, główne uroczystości są liturgicznie przeniesione na poniedziałek. A więc zapraszamy wszystkich czcicieli na poniedziałek 20 marca o godzinie 12 będzie sprawowana uroczysta msza święta pod przewodnictwem Jego Ekscelencji księdza biskupa Damiana Bryla, biskupa kaliskiego.
W 1992 roku decyzją świętego papieża Jana Pawła II została ustanowiona nasza diecezja kaliska. Zbliżamy się do obchodów 31. rocznicy jej ustanowienia. W związku z tym serdecznie zapraszam wszystkich do udziału w mszy świętej 25 marca w sobotę w katedrze kaliskiej pod wezwaniem świętego Mikołaja o godzinie 11. Mszy świętej przewodniczyć będzie biskup kaliski Damian Bryl. Zachęcam wszystkich do włączenia się w dziękczynienie Bogu za dar naszej diecezji.
Wiesz, co ciekawego dzieje się w Twojej okolicy, parafii, kościele. Powiedz o tym innym. Napisz na info@DomJozefaTV. Przyjedziemy, nagramy zaproszenie i opublikujemy w naszych mediach. Informator. Co, gdzie, kiedy. Teraz wiemy, gdzie jedziemy.